W tym zadaniu dowiemy się, czy liczba minus 5 spełnia równania, które są podane w tych trzech podpunktach. Czyli co musimy zrobić, żeby sprawdzić, czy liczba spełnia dane równanie? Otóż w miejsce niewiadomej podstawimy sobie liczbę i sprawdzimy, czy po obu stronach otrzymamy ten sam wynik. Czyli zobaczcie, tutaj jeżeli chodzi o to pierwsze równanie, to pomiędzy czwórką a a mamy znak mnożenia. Tego mnożenia po prostu zwyczajowo nie zapisujemy, ale nasze równanie wygląda w ten sposób. I teraz naszą niewiadomą jest tutaj ta literka a, czyli w miejsce a podstawimy minus 5. Mamy zatem 4 razy minus 5 dodać 15 i to znajduje się po lewej stronie naszego równania, natomiast po stronie prawej mamy minus 5. No to liczymy. 4 razy minus 5 to minus 20, dodać 15, czyli lewa strona to minus 5. No i zauważcie, po lewej stronie mamy minus 5, po prawej stronie mamy minus 5, czyli skoro lewa strona jest równa stronie prawej, to oznacza, że faktycznie ta liczba będzie spełniała nasze równanie. Spójrzmy teraz na podpunkt B. Tutaj nasza lewa strona to będzie m dodać 5, czyli wszystko to, co znajduje się przed znakiem równości, natomiast po prawej stronie mamy minus 10. Czyli przepiszmy, lewa strona to m plus 5, prawa to minus 10. No i podstawiamy w miejsce naszej niewiadomej, czyli w miejsce m minus piątkę. No i po lewej stronie mamy 0, po prawej zauważcie mamy minus 10, czyli lewa strona nie jest równa stronie prawej, czyli to oznacza, że liczba minus 5 nie spełnia tego równania. No i spójrzmy jeszcze na podpunkt C. Tutaj po lewej stronie mamy 2x minus 7, natomiast po stronie prawej mamy 4x plus 3. No i sprawdzamy, czy minus piątka będzie spełniała takie równanie. Między dwójką a x oczywiście mamy mnożenie, czyli możemy to zapisać sobie w takiej postaci. No i w miejsce niewiadomej i tutaj, a następnie tutaj również będziemy podstawiali minus piątkę. Czyli 2 razy minus 5 odjąć 7, 2 razy minus 5 to minus 10 odjąć 7, czyli mamy minus 17. Natomiast po prawej stronie mamy 4 razy x, czyli razy minus 5, dodać 3, czyli minus 20 plus 3, a więc minus 17. Czyli zauważcie, że po obu stronach otrzymaliśmy takie same wyniki. Lewa strona jest równa stronie prawej, czyli to oznacza, że liczba minus 5 spełnia to równanie.